Groda Jury Superstar 2024. Bravo! Brav dich, äh, Mund dich, les mein, ständig Ich dich, ohne dich, komm schon, tanz für mich Ich hab dich, Mund dich, les mein, ständig Ich brauch dich, ohne dich, komm schon, tanz für mich Wir freuen uns auf, ihre, auf eure Auftritte und ich weiß, dass ihr wirklich schon aufgeregt seid ich wäre auch aufgeregt wenn ich singen müsste aber ich denke ihr gibt einfach das beste und wir freuen uns auf eure Auftritte und freuen uns wenn wir wieder neue stars hier auf die bühne geboren werden Bądźcie takimi ambasadorami radości, śpiewania i mówienia w języku niemieckim, bo myślę, że tego nam potrzeba, żebyśmy potrafili tą niemiecką kulturą się obdarzać nawzajem i czerpać z tego naprawdę wielką radość. Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Hab dich so geliebt dabei, wenn du mich siehst du einfach so hässlich aus. do kupy, żeby wszystko grało i buczało, a bardziej grało niż buczało. Zaczynamy od eliminacji, gdzie dzieci wysyłają do nas swoje zgłoszenia, nagrania, które swoją drogą są czasami bardzo profesjonalne. Jury wybiera z nich taką elitę do naszego konkursu tutaj, fina koncertu finałowego. No i dzisiaj mamy ten koncert finałowy. Da history zgrałe graue Das ist aus Flanell Und außerdem grau Friedolin, Ich nichts Fridolin Ich brauch ein Kleid Ein, ein neues, neues Kleid von Fridolin. Fridolin Ich und du Und wenn wir so fremd bleiben Was wird passieren? Werden wir dann irgendwann mal endlich freundlich leben? Werden wir dann mal die Freiheit wieder wieder nutzen? Dass wir jetzt keinen Krieg mit zwischen uns kämpfen müssen Wir müssen keine Grenzen überwachen Do kon koncertu finałowego zakwalifikowało się 25 piosenek, 25 solistów, zespołów, duetów. To jest bardzo dużo. Są i piosenki dziecięce, i piosenki młodzieżowe. Oczywiście balatki miłosne. Są elementy nowoczesne, bo jest i rap. Są piosenki autorskie i są jakieś piosenki z elementami troszkę muzyki jakiejś tam jazzującej, swingowej. Bardzo fajnie, że, że sięgacie po piosenki w różnej stylistyce. To pokazuje, jak bogata jest ta twórczość w języku niemieckim. Brawo. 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 Brawo.